Zabili, zabili na Orawie pana, co mu żeś płakała, nie chciałaś go sama. Zabili, zabili na Orawie pana, co mu żeś płakała, nie chciałaś go sama.
Witajcie, kochani, my są zespół Jozyna. Przyjechali my spod samiuszkie Babie Góry. To może po kolei wszystkich przedstawią. To jest Alicja. Alicja śpiewo i gro na skrzypcach. Darek gro na heligonce. Bartek śpiewo i czasami jeszcze przygrywo na basach. Karolina śpiewo. No i jestem Ela i też śpiewam. Przyznam szczerze, że na początku to do zespołu przyciągnęli nas nasi starsi bracia, siostry, kuzyni, a dopiero później tak naprawdę my to pokochali. Zespół został założony w 92 roku, no także siłą rzeczy nie mogli my go założyć sami. No a teraz cały czas skład się zmienia i również dyrektorzy. Czasami śpiewamy nasze regionalne pieśni i to są faktycznie przebadane z tam jakichś etnograficznych źródeł. Czasami śpiewamy pieśni, które kany tam usłyszymy u dziadków, babciów. Czasami, ale często też gromy utwory, które są nie tylko z naszego regionu, ale też które usłyszymy u naszych znajomych Węgrów, Słowoków, Łorawioków, z Górali Podhalańskich. No i to wszystko właśnie od tego zależy. Muzyka niektórych bardzo zainspirowała, ale myślę, że jest to dla nas przede wszystkim takie hobby, że jak staniemy na scenie i gramy, to naprawdę czujemy coś takiego w sobie i to jest najważniejsze i robimy to, co kochamy, a niekoniecznie wiążemy z tym przyszłość. Dużo koncertujemy, szczególnie przez wakacje, bo wiadomo, w ciągu roku szkolnego są inne zajęcia i rozjeżdżamy się, tym bardziej teraz, kiedy już wszyscy my się, no dużo z nas poszło do szkół średnich, no i jest problem właśnie, żeby się wszyscy mogli zgrać. Ale w wakacje faktycznie dużo koncertujemy. Właśnie niedawno wróciliśmy z okolic Torunia, gdzie prawie tydzień my grali, śpiewali i bawili innych.
Na ty Babi Górze siedział diabeł w dziurze, spozieraja świeci, jak on życiom kroci. Spozieraja świeci, jak on życiom kroci. Na ty Babi Górze to gąsiami łożą, drobny łowiec sieją, nigdy go nie zwożą. Drobny łowiec sieją, nigdy go nie zwożą. Łopcioni, łopcioni, sernolo Skrzydła, co by nie wynosił z Babiej Góry źródła, co by nie wynosił z Babiej Góry źródła. Łopcioni, łopcioni, sternolowi lota, co by nie wynosił z Babiej Góry złota, co by nie wynosił z Babiej Góry złota.
Dla użytkowników jaslonet.pl specjalnie dla Was część zespołu Jozyna.